Dzień dobry kochani, dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem, już jako świeżo upieczona mamusia. Poznajcie naszego synusia, Colin. Hej Koliś! Cześć kochanie! Głodny, co? Troszkę mu oczko jeszcze ropieje, ale pani doktor mówiła, że to jest normalne, że te kanaliki się tam oczyszczają. Czekam, aż się Kolinek rozbudzi. Nakarmię go, przebiorę i pójdziemy sobie na spacerek, póki jest fajna pogoda. Na Instagramie dostałam bardzo dużo pytań na temat wózka, bo dodawałam na Instastory właśnie wózek i pytaliście mnie, co to jest za wózek, więc zaraz Wam pokażę. I też dużo pytań, i też było dużo pytań właśnie na temat tego śpiworka, który był w środku. Też Wam zaraz pokażę. Jest to wózek firmy Jols i to jest model D trzy, o ile się nie mylę, i wygląda on tak. Jest to taki jasny, szary. Chciałam czarny, ale stwierdziliśmy, że mamy białego kota i nam się to nie sprawdzi po prostu. Także wybraliśmy sobie taki szary i do tego mamy taki śpiworek z Lamilu, bardzo, bardzo fajny, wodoodporny i tutaj ma takie futerko, jak widzicie, i jest naprawdę mega cieplutki. Także tak to się wszystko prezentuje. Dodam Wam jeszcze link w opisie, na której stronie zamawialiśmy ten wózek i śpiworek. Dzisiaj jest... O, ktoś zaczyna płakać! Dzisiaj jest osiem dni po porodzie. Jak widzicie, ja już jestem w formie, wszystko już jest ok. Z Kolinkiem też jest wszystko dobrze. Wczoraj byliśmy na badaniach. Przybrał już sto dwadzieścia osiem gram, także najważniejsze jest właśnie to, że przybiera na wadze, a nie spada, także mleczko musi mu smakować od mamusi. Prawda, Kolinuś? Mleczko smakuje! Już szuka. Już szuka. Już mamusia ci da. Także ja go teraz nakarmię i zrobię to oczywiście poza kamerą, bo karmię Kolinka tylko piersią. Aha, jeszcze chciałam Wam pokazać, dostałam paczkę z Eveline do przetestowania. Tutaj mam różne kosmetyki, kremy i tym podobne. Dzisiaj malowałam się właśnie tą paletką i powiem Wam szczerze, że naprawdę jestem naprawdę w szoku. Zobaczcie, wygląda to tak i pigmentacja jest naprawdę bardzo fajna, cienie bardzo dobrze się rozprowadzają, także jestem pozytywnie zaskoczona i dodatkowo opakowanie też jest naprawdę mega, mega fajne. Jeszcze Wam pokażę z bliska, jak ten makijaż, jak ten makijaż wygląda. Także no, jak widzicie, o, makijaż zrobiłam sobie tą paletką i naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Na ustach mam błyszczyk. Ostatnio właśnie jakoś wolę też błyszczyki. Matowe pomadki strasznie zaczęły wysuszać mi usta. Tym bardziej teraz po porodzie zauważyłam, że one są jakoś takie bardziej suche i popękane. Także dzisiaj użyłam sobie tego błyszczyka z Eveline. To jest taki zwykły, bezbarwny błyszczyk, bardzo fajnie nawilżył mi usta. Także no, będę dalej testować te kosmetyki, co mi przysłali i na Instagrama będę Wam dodawać najwyżej co jakiś czas jakąś recenzję. No, skarbuś najedzony, dupka przebrana i może spać. Teraz będziemy się zbierać na spacerek, na świeże powietrze, póki jest fajna pogoda. A teraz jeszcze chciałabym Wam pokazać, bo dostałam bardzo fajną paczkę z firmy TINY STAR i powiem Wam szczerze, że jestem naprawdę mega zadowolona. To też właśnie dostałam do przetestowania. Tutaj mam taką fajną poduszkę do karmienia i używam jej naprawdę od samego początku, codziennie i bardzo dobrze mi się sprawdza. I tutaj właśnie mam taki fajny wzorek z liściami i tam z jakimiś akcentami zieleni. Właśnie w pokoju w Holandii mamy wszystko na zielono. Tutaj dostałam jeszcze taki organizer do łóżeczka, ale to już sobie wszystko zamontuję w Holandii, jak będziemy. Tutaj na przykład możecie sobie to, to, to przywiesić i nie wiem, jakieś pampersy włożyć i tego typu rzeczy. Gwiazdeczki i zobaczcie, wszystko jest bardzo fajnie zapakowane w takim kartonowym pudełku. To są takie gwiazdeczki, też będę mu to wieszać właśnie na łóżeczko w Holandii. I tutaj mam jeszcze taki rożek, jeszcze go nie odpakowywałam, ale wygląda bardzo ładnie. Wszystko, jak widzicie, jest w takie zielone liście, także wszystko fajnie do kompletu. I to, słuchajcie, jest po prostu mistrzostwo świata. Bardzo, bardzo, bardzo przydatne. Teraz Sławuś pojechał niestety na dwa tygodnie do Holandii. Jak Sławek pojechał, to postanowiłam, że mały będzie spał ze mną w nocy. Zaczyna się wiercić, to ja od razu wstaję i sprawdzam, czy wszystko jest ok. A tak to leży sobie tutaj koło mnie i nie muszę się martwić. Także to mi się bardzo przydało i tutaj zobaczcie, są takie fajne detale. Już Wam mówię, dlaczego Sławek pojechał, bo pewnie będą takie pytania. Sławek pojechał do Holandii mm, zarabiać pieniądze, no bo ma też swoją firmę i niestety musiał już jechać. My czekamy na paszport od małego. Będzie albo trzydziestego pierwszego października, albo trzeciego listopada, albo... Nie, albo czwartego listopada, a najpóźniej siódmego listopada. Sławek przyjeżdża w, Sławek przyjeżdża trzeciego listopada, więc no, mamy nadzieję, że będzie już tego trzydziestego pierwszego października, to będziemy mogli od, od razu tego trzeciego listopada jechać do siebie, do domu w końcu, do Holandii. Już nie możemy się doczekać naprawdę. Także no, to by było na tyle. Zaraz zbieram się na spacerek z małym.
Wróciliśmy właśnie ze spacerku i teraz będziemy się kąpać. Znowu będziemy amać i spać, prawda? No i tak, mój malutki. Kto cię to kąpie, babcia? Babcia kąpała ciebie, no tak. Dzidzia wykąpana, nakarmiona i będę się z wami żegnać. Jest ósma chyba. Jest ósma piętnaście, już mam wrażenie, choćby była noc, także no jest to, powiem wam, coś pięknego, żeby być mamą, ale też jest to bardzo wyczerpujące. Także czekam jeszcze na jedno karmienie. Gdzieś tak około dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej się powinien obudzić. Dam mu zjeść i dopiero wtedy szykuję się do spania. Teraz idę się wykąpać i będę sobie leżeć i po prostu czekać, aż malutki wstanie. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku.